Ziobro właśnie przewraca się na łóżku szpitalnym. Jak to czyta? Duda znowu zastanawia się, co napsuć, aby wywołać zamieszki. Kaczyński, no cóż, właśnie zaczyna pakować szczoteczkę i mydło, bo za chwilę dołączy do Kamińskiego i Wąsika. Ale dzisiaj zaczniemy od polityka Zjednoczonej Prawicy, który sypie, pięknie sypie, zeznając przed komisją śledczą. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim vlogu wyjaśnię wam, dlaczego minister Bodnar działa zgodnie z prawem, a pisowskie hieny wyją, ale nic nie mogą zrobić. Ale pod koniec tego materiału zobaczycie dramatyczne sceny z chwili przyjęcia Kamińskiego do zakładu karnego. I tak jak kiedyś obiecałem, ponownie dzisiaj pokażę kilka waszych komentarzy. Te najciekawsze nawet zacytuję. Na wstępie chciałbym jednak wam przypomnieć, iż kilka dni temu było przesłuchanie Jarosława Gowina przed Komisją do Spraw Wyborów Kopertowych. Premier Gowin zeznawał. W sumie zeznawał dwa dni, łącznie jakieś dziesięć godzin. Trochę z tego oglądałem, jak mam być szczery, ale na pewno nie całość. Ale to, co mnie najbardziej uderzyło, to dwie rzeczy. Po pierwsze, osobiście myślałem, że wskaże Kaczyńskiego. Wielu z was pewno też sądziło, że Gowin powie, iż Kaczyński był całym mózgiem operacji. Nawet poseł Joński był mega zaskoczony,
Kto był faktycznym pomysłodawcą tych wyborów.
O pomyśle przeprowadzenia wyborów korespondencyjnych dowiedziałem się z telefonu Adama Bielana, który
kiedy usłyszał, że jednak jest to Adam Bielan. Czy to coś zmienia w całej tej układance? Moim zdaniem nie za wiele, gdyż pomysłodawca, tak samo jak ten, który naciskał na dane przestępstwo, odpowiada. Jedyne, co się zmieni, to lista świadków, iż trzeba było dodać Bielana. Adam Bielan teraz stanie przed komisją i będzie zeznawał dalej. Oczywiście będzie kłamał i atakował Gowina, ale czy to coś dziwnego? Pamiętajcie, tonący brzytwy się chwyta, a w doktrynie prawa karnego nawet kłamstwo, które jest przedstawiane jako obrona, jest dopuszczalne, więc ten, który ręcznie sterował N C B I R-em, dzisiaj stanie przed komisją, jutro może dalej. Teraz obiecany komentarz. Jak zwykle wpis dla zasięgów. Pamiętajcie, kto nie daje lajka i suba, ten pisowska tuba. Widziałem to już chyba drugi albo trzeci raz w komentarzach, mega mi się to podoba, więc pamiętajcie, subskrybujemy i lajkujemy. Jednakże to, co mnie najbardziej uderzyło w zeznaniach Gowina, to fakt groźby, jakie kierowali członkowie rządu Jarosława Gowina w jego stronę oraz stronę jego rodziny.
dodam zresztą, że po kilku miesiącach, kiedy już wróciłem do rządu, pan minister Ziobro w rozmowie w cztery oczy powiedział mi, że naciskano na niego, użył formy bezosobowej. To zapamiętałem.
Tak dokładnie. Ziobro, mówiąc o hakach, nie miał na myśli wybielania się, ale przestraszenie Gowina na przyszłość. Powiedzenie mu, słuchaj, następnym razem może jednak coś znajdę. A co więcej, chciał on pokazać w ten sposób swojemu koledze z rządu, słuchaj, dzisiaj ja się tobą nie zajmowałem. Jutro, jak nadejdzie chwila próby, pamiętaj, że stałem za tobą i będziesz musiał spłacić swoje długi. Moim zdaniem Ziobro, mimo że jedno mówił, to tak naprawdę co innego myślał i co innego robił. Moim zdaniem prawda jest całkiem inna. Ziobro szukał haków jak szalony. Kamiński starał się wykreować te problemy, a Wąsik zmanipulować fakty. Ale nic im się nie udało na biednego Gowina wyprodukować, więc musieli odpuścić. A przyznanie się do tego, do tego faktu, że szukali, znaczy nie, że szukali, ale że ktoś im kazał szukać, jest jedynie próbą wybielenia się i powiedzenia: stary, dzisiaj ja jestem z tobą, jutro będziesz ty ze mną. Wczoraj mój kanał osiągnął dwa miliony wyświetleń miesięcznie. To jest wartość, której naprawdę jeszcze dwa trzy miesiące temu nie spodziewałem się. Jest to zasługa waszej aktywności i tego, że tak bardzo mnie wspieracie, za co wam bardzo dziękuję. Oczywiście ja robię nadal swoje, a was proszę tylko o subskrybowanie, komentowanie i lajkowanie. I pamiętajcie, ten mały dzwoneczek, który tutaj jest, naprawdę dużo daje. Nie tylko wam, ale także i mojemu kanałowi. W piątek dwunastego stycznia, czyli dla niektórych wczoraj, minister sprawiedliwości Adam Bodnar odwalił nie lada numer. Zrobił coś, czego nawet ja się po tym człowieku, dobrym człowieku, nie spodziewałem. Wywalił, zwyczajnie wywalił z roboty przyjaciela Ziobry, prokuratora krajowego. Abyście zrozumieli, o co chodzi tak naprawdę z prokuratorem krajowym, bo wielu z was myśli, że to Adam Bodnar albo kiedyś Zbigniew Ziobro są głównymi prokuratorami w Polsce. Nie. Ziobro tak zamieszał całą tą sytuację swoimi pseudoreformami, że nagle pojawił nam się bardzo ważny pionek na szachownicy, którym jest prokurator krajowy, do wczoraj niejaki pan Barski. Pan Barski i Ziobro to są przyjaciele od wielu lat. Mówi się, że znają się tam piętnaście dwadzieścia lat. Co ciekawe, Barski był nawet świadkiem na ślubie z tą Patrycją, na ślubie Zbigniewa Ziobry. Ziobro przez lata ciągnął za sobą Barskiego, to z jednej prokuratury do drugiej, dając mu kolejne stanowiska. W sumie ciekawe, czy teraz Ziobro też pociągnie za sobą Barskiego do aresztu karnego. Napiszcie mi, co myślicie o tym. Ziobro będzie sypał i Barski poleci z nim na Białołękę? Przed pseudoreformami Ziobry prokurator krajowy był zastępcą prokuratora generalnego.
Następnie, kiedy Ziobro dopadł się do tych zabawek, które się nazywają ustawą i zaczął manipulować przy całym dobrym systemie, prawda jest taka, że chciał pozbyć się prokuratora krajowego, który był jeszcze nominowany przez Platformę Obywatelską i miał kadencyjność. Ziobro postanowił połączyć stanowisko prokuratora generalnego z ministrem sprawiedliwości. Zrobił to w dwa tysiące szesnastym roku. W ten sposób pełną kontrolę nad prokuraturą, nad wszystkimi prokuratorami w Polsce właśnie objął Zbigniew Ziobro. Kolejny super komentarz, tym razem troszeczkę w formie wierszowej. I choćby przyszło tysiąc kretynów, a każdy miał po stu głupich synów i wszyscy zrobili coś takiego, że już się nie da nic głupszego, stanąłby Andrzej w pełnej krasie i udowodnił, że jednak da się. Mega fajne. Sytuacja taka trwała, znaczy taka, mam na myśli, że sytuacja, kiedy prokurator generalny i minister sprawiedliwości mają pełnię władzy nad tymi wszystkimi prawnymi elementami w Polsce, trwała do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to Ziobro postanowił przywrócić Barskiego z prokuratorskiej emerytury, czyli z tak zwanego stanu spoczynku. Do procedury powrotu wrócimy za chwilę, gdyż jest ona całą kością niezgody wywołanej wojny na Twitterze w tej chwili. Barski w dwudziestym drugim roku wraca do prokuratury krajowej, następnie zostaje nominowany na prokuratora krajowego. Spokojnie sobie działa w tej prokuraturze krajowej, wysyłając prokuratorów na delegację na drugi koniec Polski, zabierając im ręcznie wszystkie postępowania prokuratorskie, które prowadzą, a są one niewygodne dla Zjednoczonej Prawicy, chowając pod dywan te, które mogłyby kolegów narazić na odpowiedzialność karną, a co więcej, ręcznie nakazując prokuratorom, tym niewygodnym, przechodzenie w stan spoczynku. Taka sytuacja ma miejsce do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to okazuje się, że władza PiS w wyborach październikowych może być utracona. Wtedy Ziobro, jak ze sraczką, leci do Andrzeja i mówi: Andrzej, będę zmieniał ustawę o prokuraturze, ale w zamian za to, że ty mi tą ustawę podpiszesz, to ja ci coś w tej ustawie dam. W ten sposób Zbigniew Ziobro przekazuje całość władzy, całość kontroli nad prokuraturą i prokuratorami swojemu przyjacielowi pa-, panu Barskiemu. W ten sposób, tak jak powiedziałem, musi coś dać prezydentowi, więc daje mu prerogatywę, która jest tak zwanym warunkiem sine qua non, czyli koniecznym do tego, aby odwołać prokuratora krajowego, Andrzej Duda musi się zgodzić. No i powiedzmy, jest to prawo, które dzisiaj, znaczy wczoraj, pozwalało chłopakom spokojnie myśleć, że żaden prokurator się do ich dupy nie dobierze, ale na białym koniu wjeżdża, tu nie spodziewałem, wywalił, zwyczajnie wywalił z roboty przyjaciela Ziobry, prokuratora krajowego, pan minister sprawiedliwości Adam Bodnar, I znajduje haczyk na prokuratora Barskiego. No może nie na prokuratora Barskiego, ale bardziej na system, za pomocą którego został on powołany. Powołanie prokuratora krajowego pana Barskiego było wykonane z naruszeniem, a raczej bez powołania legalnych przepisów, na podstawie których mógł być on powołany. Bardzo brutalnie, ale też szczerze na ten temat wypowiadam się na moim Twitterze. Zapraszam Cię na mojego Twittera, tam się dzieje jak zwykle polityka bez cenzury. Wracając, w dwa tysiące dwudziestym roku pan Barski składa wniosek o przywrócenie go z emerytury, tego stanu spoczynku. We wniosku powołuje się na artykuł czterdziesty siódmy paragraf jeden i paragraf dwa ustawy przepisów o prokuraturze, tych z dwa tysiące szesnastego roku, o których przed chwilą mówiłem. Jest to Dziennik Ustaw, pozycja sto siedemdziesiąt. Jednakże pan Barski zapomina w ferworze całego niszczenia systemu prawnego, że przepisy, na które się powołał, były to przepisy przejściowe, które były w mocy tylko pomiędzy czwartego marca a czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku. Te przepisy oczywiście są w ustawie, ale w uzasadnieniach i w aktach wykonawczych one są wyłącznie pokazane jako przepisy przejściowe, które miały na celu pozwolenie prokuratorom, podjęcie decyzji, czy chcą iść do prokuratury, czy chcą iść do innych działów prawnych, czy może nie chcą w ogóle być już prokuratorami, chcą iść na emeryturę. Po to były te trzy miesiące, żeby prokuratura, a raczej prokuratorzy w trakcie reorganizacji mieli czas. Aby wam to wyjaśnić bardziej czytelnie i bardziej zrozumiale, przytoczę przepisy prawa o ruchu drogowym. Większość z was jest kierowcami. I teraz macie sytuację taką. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku łapie was policja na podwójnym gazie z jeden przecinek pięć promila alko we krwi. Jeżeli jest to trzydziestego września, to maksymalna kara, maksymalna to jest kara pozbawienia wolności do trzech lat. Minimum to jest zero, do trzech lat. I jest tam kara kilkunastu tysięcy złotych za coś takiego. Jeżeli policja złapie was pierwszego października z takim samym poziomem alko we krwi, kara to już jest do szesnastu lat, do szesnastu lat pozbawienia wolności oraz konfiskata waszego samochodu. Jeżeli samochód jest w leasingu albo w kredycie, to kara jest to odpowiednia wartość do waszego samochodu. W związku z powyższym, jeżeli policja złapie was pierwszego października, nie możecie się powoływać na przepisy z trzydziestego września, bo one już są nieaktualne. I dokładnie tak samo jest z panem Barskim. On się powołał na przepisy z dwa tysiące szesnastego roku, mimo że wniosek o przywrócenie go ze stanu spoczynku złożył w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Powołał się na przepisy, które nie są już prawem obowiązującym. W związku z powyższym wywołała się potężna wojna na Twitterze. O Barskim zaczyna się zgodnie ze starym pisowskim modelem mówić. Bardzo szeroko mówić. Oczywiście pisowcy najpierw starają się ośmieszyć Bodnara, później starają się go poniżyć, ale na końcu i tak zrozumieją, że władza, która dzisiaj jest dzięki koalicji piętnastego października, robi wszystko legitnie i nie ma szansy, żeby się cofnęła w przywracaniu praworządności w Polsce.
Natomiast jako pierwszy oczywiście pojawia się na Twitterze, przynajmniej mi się tak pojawił, Mariusz Błaszczak. Pamiętajcie Mariusza, to były minister obrony, ten co kupił helikoptery dla wojska, które tak szumnie ogłaszał, ale zapomniał dodać, że helikoptery nie będą wyposażone w żadną broń atakującą, więc będą służyły tylko do wożenia ludzi z punktu A do punktu B. Ale wracając, Błaszczak na swoich mediach społecznościowych pisze: Szukanie podstawy prawnej przez ministra Bodnara zakończyło się porażką. Proszę, a to małe ośmieszenie. Więc postanowił kolejny raz złamać prawo. Bez zgody prezydenta nie można odwołać prokuratora krajowego. Co dalej? Siłowe wejście do prokuratury krajowej, wyłączenie prądu w budynku. To są jedyne metody, które zna koalicja trzynastego grudnia. Panie ministrze, oczywiście może pan pisać bzdury, tylko mało kto już w te bzdury wierzy. Kolejny na rozkaz hejterskiej maszyny nienawiści pisow-, pisowców stawia się niejaki minister, były minister Wójcik. Odwołanie prokuratora krajowego bez zgody prezydenta przez Adama Bodnara jest zamachem na państwo. Oczywiście, jest nawet zamachem stanu. Stanu, którego wy pisowcy nie chcecie po prostu oddać. I co do zasady rozumiem ten skowyt pisowskich hejterów, bo faktycznie oni walczą o wolność, nie tylko dla Ziobry i Barskiego, ale także w wielu przypadkach dla siebie. Ale wtedy do gry wchodzą obecni ministrowie sprawiedliwości. Pierwszy mi pojawia się pan Myrcha z komentarzem. Dzisiaj prokurator generalny Adam Bodnar wręczył prokuratorowi krajowemu Barskiemu dokumenty stwierdzające, że przywrócenie go do służby czynnej w dniu szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro zostało dokonane z naruszeniem obowiązujących przepisów. Ja bym poszedł dalej, panie ministrze. Ono zostało wykonane bez jakichkolwiek przepisów. Natomiast mi, jak zawsze, albo powiedzmy jak często, najbardziej podobają się komentarze twitterowe ministra Śmiszka, który jest bardzo wyważonym człowiekiem i bardzo fajnym. Ministerstwo Sprawiedliwości pracuje, przywracanie praworządności trwa. Niektórym się to nie podoba, rozumiem. Trudno się zmienia przyzwyczajenia. Prokurator na telefon, sędziowie na usługach, podporządkowanie instytucji. Te standardy odchodzą w niepamięć. Dobrego weekendu. Dobrego weekendu, panie ministrze. Znacie już genezę powołania Barskiego na stanowisko prokuratora krajowego. Wie-, wiecie, że powołano go bez procedury, bez ważnych przepisów, ale za to z pominięciem przepisów wszystkich, jakie są możliwe. Czy dalej sądzicie, że Barski powinien zostać na stanowisku prokuratora krajowego? Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Andrzej Duda chciał jak zawsze zamieszać ministrowi Bodnarowi w jego działaniach. Myślał, że sprawa Wąsika i Kamińskiego zamydli mu oczy w zakresie Prokuratury Krajowej i pana i pana Barskiego. Ale jak widać i Duda, i Mastalerek nie doceniają kunsztu władzy oraz ich stanowczości. Działania z zakresu przywracania praworządności w Polsce nie mają ani terminu ważności, ani tak naprawdę nic ich nie zakłóci. Co w takiej sytuacji zrobi Duda? No cóż, jak znam Andrzeja, to na pewno coś wymyśli. Przecież on myśli, pracuje i uczy się non-stop. W sumie może czegoś się w końcu teraz nauczy. Ale moim zdaniem Duda znowu stanie po prostu po stronie Barskiego i Ziobry i będzie swoim ciałem ich chronił. Mimo że fakty są inne. Fakty są po stronie koalicji piętnastego października. Jak to z Andrzejem bywa, po, po trzech, czterech tygodniach robienia z siebie męża stanu, cofnie się i znów stanie się jedynie mężem Agaty. Nie to, że się z niego naśmiewam, ale jedynie mówię o faktach. Trzy tygodnie bronił Wąsika i Kamińskiego, bronił swojej decyzji z dwa tysiące piętnastego roku o ułaskawieniu tych przestępców, a teraz co robi? Że będzie znowu ich ułaskawiał. W całej sytuacji związanej z odwołaniem prokuratora krajowego Barskiego zastanawia mnie jedynie fakt, co się dzieje ze słońcem naszego narodu, Jarosławem Kaczyńskim. Przecież on cały czas milczy. Przez chwilę myślałem, że nie ma nic do powiedzenia, ale Kaczyński nawet jak nie ma nic do powiedzenia, to i tak gada. Później myślałem, że Kaczyński po prostu zaakceptował stan rzeczy i nic nie mówi. Ale on nawet jak akceptuje, to i tak dalej hejtuje. Na koniec jednak doszło do mnie, że Kaczyński zaczyna się przygotowywać do ostatniej podróży swojego życia. Tym razem jest to podróż na Białołękę. Tak, odwołanie Barskiego otwiera drogę do pozbawienia immunitetów wielu, wielu pisowskich kacyków, także Ziobry i Kamińskiego. A jak już te immunitety stracą, to prokuratura krajowa szybko upora się z aktami oskarżenia i wtedy tylko sąd dwudziestoczterogodzinny i mamy sprawę załatwioną. Dlatego moim zdaniem Jarek zaczyna raczej się pakować, przekazywać prerogatywy pełnomocnictwa do zarządzania majątkami tym wszystkim, którzy prawdopodobnie zostaną na wolności. Szczoteczkę i bieliznę ma nową, więc na Białołęce będą go przyjmowali bardzo miło. A teraz, tak jak obiecałem wam na początku, bardzo ciekawy materiał, który przesyła mi mój widz. Jest to materiał z nagrania chwili, momentu przyjęcia Kamińskiego do zakładu karnego. Oczywiście z tym Jarkiem, który się pakuje, mogę się mylić, jednak jeżeli się mylę, spokojnie piszcie mi w to w komentarzach. Chyba że się nie mylę, to też możecie mi napisać to w komentarzach. Za każdy komentarz, subskrypcję oraz lajka, jak zawsze jestem wam bardzo wdzięczny. Dzięki, do zobaczenia, na razie.